Ci nic nie zaglądam.
I witam w kolejnym.
No to skąd wiesz, ile mam emeraldów?
Nie krzycz tak. U ciebie chyba słychać jeszcze głośniej niż nas słychać. Jak
Cyk. No to musisz sobie przyciszyć. Kurde. Szybko się te kilofy strasznie niszczą.
One się niszczą tak samo.
One się... Nie, wolniej się kiedyś niszczyły.
Nie. Tyle samo. Jedno zniszcz ten, jeden ten, to, to się jeden ten niszczy. No ja to takie...
Kurna, i muszę już kraftować nowy kilof.
No hej sąsiedzie. Pokaż, co masz w środku.
W biedzie. Widzę, widzę. Dobra, ale to chyba wszystko w tym odcinku. Żegnam się z wami i cześć!
Nara. Żegnam się z wami. Nara.
<laughs>
Siema, siemanko, nagrywamy już kolejny odcinek, nie wiem, już się poplątałem, który to...
Już kolejny. Ło.
Yy, dobra, dalej budujemy domek, yy, bo trochę tego jest.
Pamięć niezawodna. Albo nie, moja Poppy będzie zawsze w moim domu.
Mogę już rozmnożyć kurczaki.
A jeszcze... No jak masz dwa, to możesz.
Idziecie zobaczyć?
Ja pierdzielę, polazłem tam skraftować se wagonik, przyszłem, wróciłem bez wagonika.
Ja mam dwadzieścia trzy
Co ja mam z
O,
miliony.
tym?
akurat.
Ja co chwilę gdzieś idę coś zrobić.
Dobra, nie to nie.
Ja, ja, czekaj, czekaj chwilę.
Jej, już mam, mam już trzy kurczaczki.
A, no widzę tam jakoś tam.
Uuu!
Parrots and the Bats.
Jej, kurczaczki.
No i co, no i fajną chatę.
O! Ej, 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 Januszin, znalazłem twoje łóżko.
Słucham cię. Gdzie było?
<laughs> U mnie w skrzynce.
Niebieskie?
Białe.
No jak, jak moje było niebieskie? A! To jest trochę głupi pomysł, bo przecież jak ja to odpalę.
A, to nie to. To ja biorę.
Jak...
Co podpalisz?
O! Zrobiłem sobie kolejkę na chatę. Działa? Tak. Jestem na chacie.
No. Parówo.
Dobra, czy ja mam u siebie...
Spokojnie, to był twoje T N T.
No ty... Zaraz ci twarz zgniotę, chodź tu.
Mówisz?
Masz ci...
Będziesz miał dwie.
Dobra, idę spać, a ty?
<laughs>
A wy?
Nie, po co?
Ja już idę. Już przyjdę.
Dwóch z trzech już śpi.
Gdzie ta parówa jest?
No nie wiem.
<laughs> No weź mnie, zostaw, no.
Nie wiem, kurczę, też jak to wyjdzie. Bo nie wiem, czy się nie okaże na nagraniu, że lepiej słychać Janka niż mnie.
<laughs> No zostaw mi moje łóżko!
Cyk.
A mam, mam je, dobra.
No weź przestań, bo ja tu próbuję. Dobra.
O, zrobię tutaj moje łóżko.
Cyk. No i już idę spać.
Ja już.
A
To teraz to ja muszę iść się położyć. Dobra, jestem. O, jesteśmy sleeping through this.
ja też. Hej.
O!
Dobra. E, łóżeczko sobie zbiorę. Co ja chciałem? Co ja chciałem?
Iron Helmet?
Drzewo.
O! Stawię, wezmę sobie Iron.
Mm. A, chciałem sobie kilof zrobić. Tak, jak najbardziej. E, kilofik.
Ty, jak na Bedwarsach obudowywuję swoje łóżko.
Ja pierdzielę.
Nigdy nie grałeś bez...
No wiem, ale tam się tak robi, nie?
<laughs> Możliwe.
O. No i
Dlaczego mi urosła marchewka, a żaden
Tak.
pięknie.
ziemniak mi nie urósł?
Ale wbijajcie, bo niedługo będzie live z Bedwarsów akurat, to
Mi?
Ja? A no tak, bo ty możesz, ty masz...
fajnie, fajnie.
Dobra, więc tak.
B, ale na non-premium, y, na niektórych serwerach też można, także
O.
Teraz co to ja chciałem zrobić?
cyk.
Co można zrobić z koperu?
Ja już idę do swojego domku go dalej budować.
Można zrobić w
Co za cymbał z ciebie, Janek.
Ok, ok, koper.
Co ty chcesz?
No zabrałeś mi drabinkę.
Nie zabrałem ci żadnej drabinki, drabinko.
Zrobić lightning rod. Jakie ciula.
Widzieliście, co ja właśnie zrobiłem? To znaczy nie wy, tylko widzowie.
Nie, bo jestem na chacie. A, no tak, to oni.
To było genialne. Może ja się tak zrobię.
To było tak?
Gdzie naprawdę łóżko zniszczyłem.
Swoje. Potem się...
Jestem na początku, ale to na szczęście niedaleko jest.
No to to.
A, jeżeli nie oglądaliście poprzedniego odcinka, to warto obejrzeć, bo nie będziecie wiedzieli, o co chodzi w niektórych rzeczach, co się stanęło. A był naprawdę śmieszkowaty.
Emocjonujący.
Emocjonujący dokładnie.
Trzymający w napięciu.
Hehe, na pięciu. Dobrze, że nie na jednego.
Bardzo dobrze.
<laughs> To było złe.
Ty nie powiesz.
Dlaczego to było złe? Dobre.
Suche, a nie złe.
<laughs>
Tak powiedział?
No tak, powiedział suche, a ty powiedziałeś, że złe.
Tak. No, czemu złe?
Nie wiem, tutaj, tutaj twórcę tego wypowiedzenia przymiotkowo podzłośliwego.
Czyli siebie. <laughs> Nie no, żart.
Czy teoretycznie w sumie siebie, ale...
Dobra, ja tutaj sobie stawiam kolejne rzeczy, nie?
Dobra. Pobiegnę tam. Też tak twierdzę.
God. Teraz będę miał taką dziurę tutaj. Z chwilę.
Jaką dziurkę?
Robił.
A chcecie wbić do mnie na chatę? Zobaczyć?
Po co? Nie mogę.
Potem wbijemy.
Hipopotam. Parkour. O, zrobił to. Dobry jest. Pochwalił się swoimi umiejętnościami parkurowca. Gdzie jest mój dirt?
Nie wiem. Czy wywalić tą żelazną klatę?
Dobra, powiedzmy tutaj zrobię sobie z kobla podłogę. Czy nie.
I live'y nie będą za często jakby co, bo mam też swoje rzeczy do robienia. Także no,
O nazwie nagrywanie filmów.
nie tylko geniuszu. Fochedzie ty, tu hedzie. Fochead. <laughs>
Ej, ale moja chata jest ładna. Z daleka.
Żeby żelaz...
No tak średnio bym powiedział, tak średnio. Żartuję, ładne jest.
Kto mi tu coś koło mnie buduje? Wiesz, jak ktoś mi, jak ktoś mi tutaj bloki stawia.
Ja nie.
Nie, nie. To ty.
Nie.
Ale oprócz mnie.
Pewnie sam obok siebie budujesz, chamie. Zbolały.
Tak, sam obok siebie buduje. Czy słyszysz?
<laughs> No.
Sam obok siebie
Tu mam
Słyszę, jak sam obok
buduje.
taki taras jakby widokowy na tego pięknego dirta.
siebie budujesz.
O. Moment, czy ktoś ma zapalniczkę? O, mam Fire Harga.
Ja mam.
Czekaj, mam.
Fader, chcesz zobaczyć moją chatę?
O, o. Dobra. Uwaga na lagi. Patryk, trzymaj serwer, żeby nie wybuchł.
Dobra, to się nie ruszam.
Możesz się ruszać. Po prostu serwer ma. Nie no, wytrzymał chwilę. Ło! Na netherowych równinach się pojawiłem. Kurde, to są szkielety. A, test.
Na pewno nie chcesz do takiego pięknego widoku mojej pięknej chaty.
Dobra, słychać mnie dobrze? Dobrze, słychać. Ktoś oprócz mnie widział, że Venet go to deper?
Nie.
Nie, Venet to go deper.
Nie, ja nie wchodzę.
Nie widzieliście to achievement tego?
Widziałem.
To co gadasz, że nie Nie!
Widziałem, ale nie wchodzę.
Nie!
Jak się robi minecarta w ogóle?
Po prostu tak jak, tak jak łódkę, tylko że z żelaza. Słyszę gasta. Coś mówi, że to, że to nie będzie zbyt...
To fajnie. Hehehe. Gdzie je? Czemu nie jesteś już w tym? Po co tam siedzisz? Nudno jest.
Ja?
Tak.
Dopiero co wlazłem. Pobić trochę z magma cubami.
Wiem.
W sumie nie, bo się mam portal w takim miejscu, że tutaj właściwie nic nie ma.
Ale masz fajną farmę, Kuba.
Mam. To mów, że mam. Mam. No to... To może nocleg. Gdzie? W morzu?
Uhu!
Kto mi tu wlazł?
<laughs>
No kto no? A kto mu?
No ja.
Patrz.
Dobra, cyk, cyk, cyk.
Który mi tu biega? Pierdzielek.
To ja jestem.
No kto?
Aha, właśnie się wrąbał gdzieś do dziury. Gonił mnie i się wrąbał.
To mnie tak bije.
Tego w sumie nie potrzeba.
Kasty.
Cyk.
Nie.
Tak, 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 tak. E, nie. To tego potrzebuję.
Jest jakoś cholernie ciemno.
Cyk, cyk, cyk. I teraz tutaj trzeba uciąć to. Cyk.
No.
Ile tu jest tych szkieletonów?
I ja buduję swoją chatę.
Bo to jest właśnie na tym...
Specjalnie to zrobiłem.
Jak się bawicie?
No który mi tu strzela?
Ja już oficjalnie chatę skończyłem.
Puściłeś grę?
Cyk, cyk. Aha.
Tak. Ja już nie gram przecież.
Dobra, dobra.
Graliśmy dużo.
To zostali, zostaliśmy tylko my. Tarcza właśnie.
Ła!
Cyk.
Gold.
Dobra, to ja jeszcze nie wyłączam, bo wy sobie gracie.
No tak, bo serwer by nam spierdzielił.
Cyk, dobra. Może być.
A to by nie było fair.
I teraz trzeba użyć mocy desek.
Kręcę w kółko i nie mogę dotrzeć na żaden...
Też mi się tak wydaje.
To ja jestem wszędzie na tym soul sandowym tym.
Ja też.
Który do mnie strzela?
Ja.
Kurna! Gast!
No ja do ciebie z łuku nawalam.
Tak, kulami, fireballami.
Tak. Strzelam do ciebie fireballami z łuku.
Idę strzelić tego gościa po ryju. Moim mieczykiem.
Tylko żebym w portal nie strzelił.
Cyk.
Ale się krzyczy.
A to będzie zabawnie, jak w portal strzeli.
O, dobra. O, mam łzę gasta. dwadzieścia magma cubów na głowie.
Jezu, nie to. Eee, i teraz muszę to naprawiać.
Co mnie tu ugryzło?
Może być w sumie.
Mały ten by mnie ugryzł?
Cyk, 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 cyk. Wracasz. Wracaj.
Cze- no, co tu mnie tłucze? Zaraz mi zatłuką te małe grubasy.
Ziemniak. Ewidentnie to jest ziemniak.
Dobra, wracam, zanim coś tu wybuchnie. Dobra, jestem. A ty gdzie jesteś?
Fajne. Nie wiem.
To, to, to jak ja do ciebie pójść? To jest lag serwera.
Idę, idę. To zaraz będę.
O, dobra. Chowałem się.
No już jestem.
Po co ty żeś tu wchodzisz do mnie iść?
I ci kolegę ci przyprowadziłem. Ej, ej.
Gdzie jest creeper?
Nie, to nie jest Clipper.
Co? No to szkielet!
<laughs> Masz.
Powiesz mi, co to, dlaczego on tu jest?
Nie wiem.
To jak, jak ty żeś tu z nim przylazł w ogóle?
Ej, ej, chodź, chodź na chwilę.
No, co za łeb. Czekaj, bo właśnie sobie rozgniotłem farmę.
<laughs>
Ej.
Gdzie jesteś, Janek?
Ej, jak, ej, jak skończycie.
Tutaj.
Janek, serio, wrąbałeś mi się w chatę.
Tak.
Naprawdę, ktoś cię prosił.
Ja.
Dobra. Niech będzie, załóżmy, że to będzie dobre.
Ej. E, Janek?
Ale ogólnie za to, za to, że ci się wrąbałem, zrobiłem ci tutaj podłogę, gdzie masz portal.
Ej, Janusz.
Nie wiem, czy zauważyłeś.
Po jakie cholerę przecież tu specjalnie położyłem kobla.
Co?
A ty mi to wszystko zniszczyłeś. Teraz to stawiasz.
Ej, Foxy NIVEA MEN.
<laughs>
A pojedziemy potem sobie rowerami na lotnisko?
No dobra.
Jak skończycie?
Nie dzięki.
Cyk, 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 cyk.
Ja pierdzielę, postawiłem sobie tu kobla, żeby ten przylazł i mi to wszystko wyrąbał. Nie słyszałeś, jak mówię, że sobie postawiam kobla, żeby ładniej było? Tak. Wracaj.
Nie!
Ja mam lagi, bo nie stawić, bo ciągle mi się pojawia blok.
To wcale ja tego nie załatuję.
Tylko jestem bardzo ciekawy, jak ty załatywałeś ten blok, skoro on był już, skoro za nim też był blok. Chyba, że przez blok to załatywałeś.
Też nie wiem. No weź, bo mam mało H P, no pół serduszka, chamie!
No, to przestań mnie tłuc.
Mm.
Idziemy spać.
I mu się wbiłem do domu.
Idziemy spać i zakończę ten odcinek.
Nie ma to jak wbić się komuś do domu.
No serio, gdzieś jest...
Dobranoc.
Gdzieś jest monster raby.
<laughs>
Pierdziele. Dobra, idę na... Idę, idę, idę na dół.
Nie mogę.
Monster raby jest. Jadę se kolejką.
No idź spać.
Jadę se kolejką, zjadę na dół i tam se... Pójdę do jakiegoś łoża, pewnie...
Fajnie. Słychać, słychać.
Pewnie do twojego łoża pójdę.
Ale moje łóżko zostało zniszczone.
To pójdę do Patryka, no jejku.
Ja je przeniosłem.
Creeper! Pierdziele, no nie ma żadnego innego moba.
Przy okazji zobaczysz, co tam u mnie jest.
No, o ile masz tam łóżko.
No mam.
Bo u mnie jest monster raby. Co to jest za jakieś magiczne wejście?
<laughs> Nie tak od razu.
No to prawda. Zwolnij. Tu jest łóżko. O, niezłe. Dobra, zakończam odcinek. Do widzenia.